XVIII Mistrzostwa Polski w ratownictwie medycznym wystartują w środę 11 czerwca. Konkurować w nich będą zespoły ratownictwa medycznego z całego kraju.
Będziemy gościć 38 zespołów, z tego 36 jest z całej Polski, dosłownie z całej Polski i 2 z Ukrainy.
Każdy zespół będzie musiał zmierzyć się z szeregiem zadań, z którymi ratownicy medyczni spotykają się na co dzień. Choć będą one jedynie inscenizowane, to uczestnicy zawodów muszą wykazać się pełnym profesjonalizmem.
Tam będzie można zobaczyć naprawdę całą pracę zespołów ratownictwa medycznego, każdy przypadek, który można spotkać na co dzień w pracy, także zapraszamy do obejrzenia.
A oglądać będzie co już w środę od 16:30. Przez miasto przejedzie wówczas parada karetek, która wyruszy spod Zamku Piastowskiego. Tuż po niej konkurencje nocne w podlegnickich karczowiskach. Konkurencje dzienne rozpoczną się natomiast w czwartek punktualnie o 6 rano i odbywać będą się do południa na terenie całego miasta.